Medytacja przebaczenia. Proponuję, żebyś usiadł wygodnie lub położył się. Możesz też przykryć się ciepłym kocykiem. Poświęć sobie kilka minut, by raz na zawsze uwolnić się od łez, bólu i złości. Uwierz mi, naprawdę warto. Zamknij teraz oczy. Oddychaj głęboko i spokojnie. Daj się ponieść moim słowom i tej medytacji. Jeszcze raz sprawdź, czy twoje ciało leży wygodnie. Teraz poczuj, jak rozluźnia się twoje czoło, jak prostują się zmarszczki na twoim czole, a fala jasnego, ciepłego światła opływa całe twoje ciało. Jesteś spokojny i jest ci bardzo wygodnie. Rozluźniają się mięśnie wokół oczu, policzki, a fala spokoju pozwala ci puścić wolno język i rozluźnić żuchwę. Oddychaj głęboko i bardzo spokojnie. Czujesz, jak rozluźniają się twoje ramiona i kark, jak spada z twoich pleców wielki ciężar problemów. Twój kręgosłup rozluźnia się, a tobie jest ciepło i bardzo przyjemnie. Jesteś bezpieczny i jest ci bardzo przyjemnie. Fala ciepła otacza twoją klatkę piersiową i spływa po ramionach, łokciach, nadgarstkach, aż po same czubki palców twoich rąk. Twoje ręce stają się ciężkie, jakby były z ołowiu. Oddychaj głęboko i spokojnie. Poczuj, jak rozluźniają się mięśnie twojego brzucha, bioder, twoich ud, kolan, aż po same czubki palców twoich stóp.
To, co się dzieje wokół ciebie, nie ma teraz absolutnie żadnego znaczenia. Twoje ciało rozluźnia się, staje się ciężkie, bardzo ciężkie. I masz wrażenie, jakby nie należało do ciebie. Otacza cię spokój i miłość. Oddychaj głęboko i bardzo spokojnie. Oczami wyobraźni przenieś się do ciepłego kraju. Może na jakąś wyspę, na której nikogo nie ma. Oddychaj głęboko i spokojnie. Jesteś cudownym, wspaniałym człowiekiem, który właśnie idzie po ciepłym piasku nad ciepłym oceanem. Niebo jest bezchmurne. Słońce łaskocze ci swoimi promieniami, a lekki wiaterek muska twoją twarz i włosy. Słyszysz szum fal i czujesz na ustach słony smak spokojnego oceanu. Oddychasz głęboko i bardzo spokojnie. Zbliżasz się pomału do parasoli przeciwsłonecznej, którą ktoś ustawił na piasku. Zrobił ją ręcznie z liści palmy i bambusa. Pod tą parasolą pojawiają się w cieniu dwa bardzo wygodne fotele. Zajmij jeden z nich i ułóż się wygodnie. Szum oceanu odpręża cię i uspokaja. Jest jak balsam na całe twoje ciało, jak balsam na twoją duszę. Jesteś tylko ty i twój spokój. Oddychasz głęboko i bardzo spokojnie. Widzisz z daleka jakąś postać, która się zbliża powoli do ciebie. Nadal oddychasz głęboko i spokojnie. To znajoma ci sylwetka osoby, z którą chcesz porozmawiać. Od dawna czekałeś na tego kogoś. Jest coraz bliżej ciebie, a ty odczuwasz spokój jak nigdy dotąd. Twoje serce bije miarowo i spokojnie.
Zaproś teraz tą osobę i pozwól jej usiąść obok ciebie. Wypełnia cię spokój i otacza przyjemne ciepło. Zostawię ci teraz czas na to, byś powiedział tej osobie wszystko, co leży ci na sercu. Nazwij po imieniu każdą przykrość, którą ci wyrządził. Twój oprawca ma prawo wiedzieć, co czujesz. Oddychaj głęboko i mów do niego najspokojniej, jak tylko potrafisz. Tak spokojnie, jak jeszcze nigdy dotąd. Teraz, kiedy wylałeś cały swój żal na niego, odetchnij głęboko i spokojnie. Teraz nadszedł czas na uzdrowienie twojej duszy i twojego ciała. Przebacz tej osobie, otaczając ją zrozumieniem, spokojem i miłością. Wyobraź sobie, że wstajecie z foteli, obejmujecie się i przytulacie. Opada napięcie, a łzy radości spływają wam po policzkach. Nie ma czego się wstydzić. Zwyciężyłeś. Możesz być teraz z siebie dumny. Nadszedł czas, by się już pożegnać. Pozwól tej osobie odejść w spokoju i odprowadzić ją wzrokiem aż po horyzont. Właśnie pozbyłeś się ogromnego ciężaru. Widzisz, jak ten ktoś odchodzi. Pozbyłeś się ogromnego ciężaru raz na zawsze. Oddychaj głęboko i spokojnie. Jesteś wspaniałym, mądrym człowiekiem, który ma w sercu największe dobro, litość, spokój i miłość. Jesteś istotą ludzką, która właśnie dokonała cudu uzdrowienia przez przebaczenie.
Kiedy policzę od jednego do pięciu i powiem pięć, będziesz przebudzony, w doskonałym nastroju i będziesz się czuł dużo lepiej niż poprzednio. Jeden. Wraca siła do rąk, ustępuje ciężar. Dwa. Oddychasz głęboko i spokojnie. Trzy. Wraca siła do nóg, ustępuje ciężar. Cztery. Budzisz się powoli, a wszystkie dźwięki stają się wyraźne i słyszalne. Pięć. Otwórz oczy i uśmiechnij się do siebie. Właśnie rozpoczęła się czas Twojego uzdrowienia.